Dzień dobry, kochani, witam Was wszystkich na temacie dnia, którym po miesiącu, równo po miesiącu, kochani, bo raz w miesiącu robimy sobie takie czytanie, jest temat co myśli, co czuje, co zamierza. Oczywiście facet albo kobieta, która jest tutaj w Waszych głowach, ja już nie wnikam, ale bynajmniej co myśli, co czuje, co zamierza. Kochani, do wyboru są trzy możliwości. To są karty, które są jakby dopowiadające. Ja tutaj oczywiście wylosowałam też karty tarota, więc spokojnie, spokojnie, to nie są tylko te trzy. Ale zaraz będziemy sobie dokładać, kochani. Więc grupa pierwsza, druga, trzecia. Wybieramy, kochani, a ja za chwileczkę zaczynam czytanko dla grupy numer 1. Przygotuję sobie tutaj kartę, wy sobie wybierajcie przez chwilę. No to dobra, skarby. Dwójeczka i trójeczka, słuchajcie, ląduje sobie tutaj na kartach tarota wylosowanych do odpowiedniej grupy kart, kochani, a my zaczynamy. Start. Kochani, grupa numer 1. Zaufanie. Ta sytuacja wymaga od Ciebie odrobiny zaufania. I moi drodzy, ja nie wiem, o co tutaj może chodzić. Może Wy będziecie wiedzieć. Być może jest to taka sytuacja, że gdzieś martwicie się na przykład, że coś pójdzie nie tak, że być może on nie będzie chciał albo ona jakiegoś kroku następnego, że być może nic z tego nie wyniknie, że być może nic z tego nie będzie, moi drodzy, albo że też tudzież no, coś się pogmartwa. Względnie macie jakieś wątpliwości co do wierności drugiej strony, bo kochani, też ta karta, no typowo zaufanie może, kochani, też to pokazywać, czyli załóżmy na przykład macie wątpliwości, czy załóżmy wasz mężczyzna nie wybierze innej, albo czy już przypadkiem takowej nie ma. No to moi drodzy, co by to nie było z tych rzeczy, które wam powymieniałam, no to tutaj jakby karta radzi, abyście tutaj względem tej sytuacji, tego partnerstwa, tej relacji, moi drodzy, no troszeczkę dali odrobinę więcej wiary w to, tak? Odrobinę więcej wiary i zaufania, jeżeli chodzi tutaj o tą relację. No i dobra, kochani. Karta poglądowa losuje, znaczy staje nam tutaj na stole, moi drodzy, a my sobie przechodzimy do opcji, co on, ona myśli. Co on, ona myśli? <laughs> Czekajcie, czy ja te karty... Nie, odwrotnie muszę brać. Już Wam pokazuję, kochani. Co on, ona myśli. To jest teraz tak. W kwestii myślenia, moi drodzy, to jest tutaj taka sytuacja, która bardzo mocno pokazuje sytuację bardzo poważnego podejścia do tej relacji. To Wam tylko tyle powiem. I takiego poczucia, moi drodzy, to znaczy może inaczej. Ktoś tutaj, kochani, za czymś bardzo mocno czeka. Być może czekacie, moi drodzy, oboje za czymś. Ja bym powiedziała być może o takim ustatkowaniu się, o takiej sytuacji bardzo poważnego podejścia do siebie nawzajem, bo moi drodzy, ja mam takie wrażenie, że ta osoba, jakby to nie oglądać, ona tutaj w dużej mierze naprawdę o was poważnie myśli. Bo obrazuje mi się w karcie króla monetowego i słuchajcie, nieważne, czy to jest facet, czy to jest kobieta, bo tutaj jakby nie będziemy tego rozwalać na płeć, moi drodzy, to jest to zawsze jakieś poważne podejście do tego tematu. Ktoś tutaj stabilnie, poważnie, słuchajcie, myśli o tej relacji, pomimo tego, że jest ta trójka kielichowa, moi drodzy, która może wskazywać tutaj w dużej mierze na to, że prowadzicie flirt, romans, macie układ trójkowy.
Ja mam takie wrażenie, moi drodzy, że wiecie co, no nie chcę zbyt bardzo jakby tutaj wam takich rzeczy obiecywać, tak, że to akurat tak na pewno jest, ale powiem to, bo gdzieś mi to po głowie w tym momencie bardzo mocno jakby chodzi, że moi drodzy, jeżeli macie układ trójkowy, to ten wasz ktoś, w dużej mierze oczywiście będąc tutaj przy swojej żonie, czy też przy swoim mężu, ale myśli o was, moi drodzy, poważnie, tylko że on cierpliwie daje, za czymś czeka. Być może sam musi do czegoś dojrzeć. Bo słuchajcie, no wiadomo, tak, jeżeli jestem z jakąś tam żoną, ale chciałbym być z wami, tak, no to wtedy w tej sytuacji, moi drodzy, no trzeba podjąć jakieś decyzje. Mam takie wrażenie, moi drodzy, że ta wasza osoba być może przez dłuższy okres czasowy, kochani, nie dokonywała tego wyboru. Wyście być może przez to stracili troszeczkę zaufanie, czy coś w ogóle z tego wyniknie, moi drodzy, bo też tak może być. Czy wybierze mnie, czy zostanie przy starej relacji. I moi drodzy, ja mam takie wrażenie, że ta osoba dojrzała. To znaczy, bo tutaj na pewno dojrzewała, tutaj gdzieś dawała sobie naprawdę dosyć spory bagaż czasu, dojrzewała do czegoś, aby być może tutaj, no nie wiem, coś tam w tej jego głowie, słuchajcie, zakwitło. I król monetowy, który już, słuchajcie, tą monetę z tego krzaczka zerwał, on już ją ma na kolanach. On tak naprawdę, kochani, wie, czego chce. On by bardzo mocno chciał tutaj się ustabilizować, ustatkować, powiedziałabym z wami, bo póki co, no ewidentnie tutaj widać, że macie relację trójkową. Są jakieś trzy osoby i tutaj ewidentnie trzeba by było, kochani, no podjąć decyzję albo w prawo, albo w lewo. Dodatkowo też powiem, bo to są jednak jego myśli, że w dużej mierze on chciałby tutaj więcej zabawy być może z wami, tak? Być może wy teraz już dosyć długo też czekacie za sobą, być może macie taką w tym momencie jakąś sytuację, że słabo się widujecie, rzadko się widujecie na przykład, bo może też tak być. I w tej siódemce monetowej ktoś tutaj cierpliwie czeka, ty czekasz, on czeka, tak? I jakby no teraz już wiecie, o co chodzi. I tutaj może też potrzeba po prostu więcej takiego luzu, zabawy, być może, słuchajcie, jakiejś imprezy, być może spotkania oblewanego, słuchajcie, jakimś tam powiedzmy trunkiem, nazwę to może tak, czy też jakiegoś takiego generalnie luzu, takiego powrotu bardzo fajnych i ciepłych chwil, bo załóżmy byliście zapracowani, bo załóżmy było zbyt sztywno. Też tak może być. Ale też mi się to mętli, moi drodzy, jeżeli macie układy trójkowe z tą osobą, to ja bym powiedziała, że ta osoba gdzieś właśnie być może poprzez to, że byliście porozdzielani, być może przez to, że jakiś czas już upłynął, dojrzała do czegoś. Ona chciałaby tutaj się ustabilizować, mam takie wrażenie, moi drodzy, i razem z wami tutaj jakby, no nie wiem, być może dokonać jakiegoś wyboru. Mam takie poczucie. Dobra, to są jego myśli. Co z kwestią uczuć?
Kochani, jeżeli chodzi o uczucia, mamy karty pokazujące dosyć ciekawą rzecz, bo mamy, słuchajcie, kartę głupca. I to jest karta nowego początku, moi drodzy. Czekajcie, dorzucę wszystkie. To jest karta nowego początku, mówiąca tak naprawdę o tym, aby rozpocząć nową drogę. I dlatego właśnie o tym mówię, że jeżeli to są układy trójkowe, moi drodzy, no to tutaj ktoś być może dojrzał do podjęcia jakiejś decyzji, moi drodzy, po to, żeby gdzieś tutaj, bym powiedziała, w uczuciach, w emocjach zdecydować się na jakiś ruch do przodu. Ale moi drodzy, to wiąże się z zakończeniem pewnego jakiegoś etapu swojego życiowego i jest, kochani, przy tym sporo zamieszania. To może być jeszcze bicie się z myślami, jeszcze bym powiedziała taka szarpanina gdzieś wewnętrzna, nazwałabym to może w ten sposób, emocjonalna szarpanina bym powiedziała, może tak, bo tutaj jednak my cały czas rozmawiamy o emocjach, o uczuciach, więc być może ta osoba troszeczkę szarpie się z emocjami, moi drodzy, być może nie jesteście tylko wy sami, tylko właśnie, tak jak powiedziałam, jest jeszcze ktoś i tutaj jest taka jakby taka gonitwa myśli, co ja mam zrobić, ale ten ktoś jest emocjonalnie gotowy do jakiegoś nowego początku. On już by chciał z czymś ruszyć. Z uwagi na to, że to leży tutaj zaraz pod kartą wyczekiwania za czymś, to tutaj było długie czekanie za tym, żeby z czymś właśnie pójść naprzód. Mam takie wrażenie, moi drodzy. Ale nasz król, kim on by nie był i co by nie miał między nogami, kochani, on wie doskonale o tym, że te życie trzeba przetransformować, ale też jednocześnie parę spraw pokończyć, moi drodzy. I że dłużej sytuacja pod tytułem trójkąt nie może istnieć, dlatego że zaczyna się tutaj robić coraz większy bajzel na zasadzie takim, że tak naprawdę, słuchajcie, no co z tego, że on do was lgnie, jak za chwilę musi pójść do innej, tak? Czy też do innego. I ja mam takie wrażenie, że tutaj na poziomie myśli i emocji, moi drodzy, jest sporo zamieszania, takiej bym powiedziała emocjonalnego, takiej szarpaniny. Raczej po jego stronie, po stronie tej osoby, moi drodzy, albo ogólnie, że ta sytuacja pomiędzy wami może też doprowadzać do takiej jakby szarpaniny ogólnej i nie wiadomo, co dalej z tym fantem zrobić, bo tak naprawdę wy być może jesteście już gotowi do czegoś, ale z kolei czekacie, aż Zenek albo tam Kasia oczywiście podejmą jakieś decyzje, tak? I tutaj emocjonalnie jest sytuacja taka, że on by chciał, czy ona chciałaby coś zakończyć, co nie jest komfortowe już być może dla tej osoby. Tak bym to ujęła. A w kwestii tego, co zamierza. Pamiętajmy, że są to rozkłady, kochani, no niech to będzie do 8 marca. Robimy to na miesiąc, tak? To nie jest na całe życie, to nie jest tam na nie wiadomo kiedy. <clears throat> Jakie ma zamierzenia, czy też plany? Słuchajcie, no pojawia się on w Królu Mieczy, a więc na pewno jakieś strategiczne podejście, kochani, do czegoś tutaj jest. Sporo myślenia, sporo główkowania, rozumowania, słuchajcie, być może planowania pewnych rzeczy w tej karcie na pewno się, kochani, rysuje.
Mamy kartę sądu i kochani, o ile ten sąd będzie tyczył się Was, to może chcieć spróbować odrodzić coś w Waszej relacji, moi drodzy, albo też tudzież spotkanie się z pewnego rodzaju osądem. Ja mam takie wrażenie, że to, co on zamierza... Słuchajcie, jeżeli jesteście relacją trójkową, to tak naprawdę w Wasz związek wpisana jest jeszcze jedna osoba. I bardzo często, ja to czasami mówię swoim klientom oczywiście, prywatnie, że kiedy na przykład my tutaj kładziemy karty, a nie jesteście tylko Zenek i ty, a jest jeszcze jakaś powiedzmy Zosia, Kasia czy tam Basia, no to moi drodzy, to wy tworzycie taki trójkąt. Ta osoba trzecia jest wpisana w element tego związku. I moi drodzy, i czasami emocje, które pojawiają się po stronie partnera, czy też zamierzenia, w bardzo dużej mierze również tyczą się na przykład żony albo męża, tak? I tutaj ten sąd, kochani, on pokazuje jakby taką sytuację, no chce zmartwychwstać, chce, żeby coś się odrodziło, chce tutaj, żeby coś pięknego było, moi drodzy, ale to też może się tyczyć, moi drodzy, faktu, że ten ktoś chciałby w waszym kierunku, żeby coś się odrodziło, żebyście na nowo mogli pięknie funkcjonować, ale sąd może, kochani, też obrazować sytuację, że coś musi się skończyć. Być może z inną osobą, żebyście wy w pełni mogli być szczęśliwi. I moi drodzy, karta pokazująca tak naprawdę, że tutaj ktoś, ja bym <laughs> powiedziała, słuchajcie, tak, to znaczy to jest karta 10 buław i to jest generalnie karta mówiąca tak naprawdę o sporym ciężarze, który ktoś dźwiga na plecach, moi drodzy, ale z uwagi na to, że w tej akurat talii ten ktoś z tych buław, które dźwigał na plecach, zbudował piękny latawiec, na którym chce się wznieść. Ja bym powiedziała to w ten sposób, że tutaj jakby jest takie pozbycie się problemu. To znaczy, co on by chciał zrobić? On by chciał odrodzenia w tej relacji, kochani, i zrzucenia balastu, który do tej pory był dźwigany. Poczucia takiej lekkości, wzniesienia się nieco wyżej ponad chmury, żeby po prostu zaczęło się coś w końcu dziać. Ale ja wam powiem, że ta osoba, moi drodzy, naprawdę tutaj dojrzała chyba do czegoś. Ale znaczy na pewno ma wobec was poważne zamiary, ale ma też to w głowie i to miejcie na uwadze, że ona, aby mogła w pełni z tego korzystać, musi coś zakończyć. Musi coś też ewentualnie, moi drodzy, no taka jakby druga podpowiedź, przetransformować coś w swoim życiu, tak? Bo ona cały czas emocjonalnie z czymś się boryka albo wie o tym, że wasze emocje, uczucia pomiędzy wami są jakoby napiętnowane, czy też nasączone, być może czymś, czego trzeba się pozbyć. Czymś albo kimś. No bo niestety, słuchajcie, no w takiej relacji, no kocham cię, kocham cię, ale też idę do innej, czy też do innego, no na dłuższą metę nie da się żyć. W pewnym momencie, kochani, po pewnym jakimś etapie, no trzeba w końcu dokonać jakichś wyborów, tak? Czy życie chce układać z panią A, czy życie chce układać z panią B, czy też oczywiście z panem.
Mam takie, kochani, no tutaj poczucie i takie wrażenie, więc tutaj jest jakby taka sytuacja naprawdę to, co zamierza wobec Was, to na pewno to, żeby coś odrodzić, ewentualnie, żeby po prostu pozbyć się pewnych problemów. Być może, co dla niektórych, sytuacja sądu, który się tutaj pojawia, to jest takie spojrzenie troszeczkę szersze na pewną sprawę. To są też sprawy urzędowe, finansowe, kochani, czasami i rozwodowe. Czyli że czas na to, aby już te sprawy ujrzały światło dzienne, czas na to, aby pozbyć się balastu, czas na to, aby się z czegoś wyzwolić. Chcę, aby ten związek czy ta relacja tak naprawdę była mega świetna i tak naprawdę, żeby wszyscy o tym wiedzieli, a nie było to ukrywane. I być może czas na to, aby pójść z jakąś sprawą do sądu, czyli być może na przykład rozwieść się. W każdym bądź razie, moi drodzy, co by to nie było, jeżeli ten pan jeszcze cały czas czeka i nie daje jawnych wam sygnałów, bo w jakiś tam pewien sposób być może to jest takie troszeczkę jeszcze utajone, no to karta anielska, moi drodzy, typowo na związki, na romanse, pokazuje wam, żebyście zaufali i poczekali odrobinę, bo ta sytuacja wymaga od was odrobiny wiary, moi drodzy, że wszystko potoczy się oczywiście tak, jak powinno się potoczyć. Słuchajcie, piękny rozkład wbrew pozorom, mi się podoba <laughs> ogólnie. Więc moi drodzy, trzymam kciuki, żeby te relacje oczywiście do miesiąca czasu coś się tutaj poklarowało, poprostowało, bo może faktycznie, kochani, w tym miesiącu coś się tutaj zadziać na tle emocjonalnym, coś może się definitywnie skończyć, przetransformować się, moi drodzy. Mogą pojawić się zalążki być może rozmów albo czegoś dotyczących jakichś nowych początków, nowej drogi, moi drodzy, i jakiegoś, powiedziałabym, pozbycia się, mam takie wrażenie, kochani, balastu. No dobra, przechodzimy do dwójek. No i dwójeczki, teraz wy. Zaczynamy od karty, słuchajcie, anielskiej związkowej na miłość. Co ona nam mówi, jeżeli chodzi o waszą relację? Mówi nam, słuchajcie, nowa miłość. Jakaś nowa osoba obudziła w tobie romantyczne uczucia. Czyżby w tej relacji pojawił się ktoś nowy, moi drodzy? Czyżby się pojawił ktoś nowy w tej relacji? Tak się teraz zastanawiam. No nie wiem, nie wiem, kochani. W każdym bądź razie, moi drodzy, zaczynamy czytanko. Czekajcie, tylko sobie tutaj poukładam te karty, bo wiecie co, coś mi się tutaj pomieszało. To znaczy nie do końca mi się pomieszało. Dobra. Mamy nowa miłość, moi drodzy. No i w porządku. Zobaczmy wobec tego, co tutaj w myślach tej osoby.
Jeżeli chodzi o myśli, kochani, widać tutaj sporo, bym powiedziała, sytuacji. No ciężko właśnie tutaj powiedzieć, bo w sumie tak, no niby nowa miłość i teraz zastanawiam się, czy faktycznie ktoś tutaj w tej relacji, czy to nie bardziej wy być może, ale nie wnikam, bo może też i to być w drugiej, po stronie oczywiście drugiej strony, kochany, ktoś tutaj może być bardzo mocno w kimś zakochany. Ktoś tutaj w głowie tej osoby bardzo mocno tą osobę zafascynował. Moi drodzy, dodam też tak, żeby nie było tutaj zaraz lamentów i płaczów, że ta nowa miłość, moi drodzy, to też może niekoniecznie być całkowicie nowa osoba gdzieś po stronie partnera czy was. To może też być taka sytuacja, że coś odrodziło się w waszej relacji. To jest też taki przekaz, bo moi drodzy, no też czasami i tak bywa, tak, że nie wiem, było jak było, kochani, i tutaj nagle bęc, tak, i jakby tutaj jakby kraksa totalna, bo na przykład teraz w tym momencie zaczynacie na przykład cokolwiek nowego, a załóżmy ze starym partnerem i tak czasami, kochani, i bywa. Więc dopasujcie sobie tą sytuację, ale może też tak być, że jesteście w jakimś normalnym związku stałym, a w waszym życiu, moi kochani, pojawia się ktoś zupełnie nowy i wy teraz w tej, no tutaj dzięki tym kartom, ja widzę, że jesteście mega mocno zafascynowani, moi drodzy, no tą sytuacją. I zastanawiam się tak naprawdę, kochani, o co kaman. No bynajmniej, słuchajcie, pokazuje się to właśnie na tej zasadzie. Jakaś komunikacja w głowie, tak, bardzo duże lgnięcie do jakiejś osoby, zafascynowanie tą osobą i stan, słuchajcie, w którym my tą osobę bardzo mocno kochamy. No i zastanawiam się teraz, czy kochacie tego, czy tutaj wasz partner kocha was, moi drodzy, co myśli, czyli no, kocha jak kocha, ale no w myślach. Jest to ciepło, jest ta wrażliwość, jest ta opiekuńczość i tak dalej, i tak dalej, czyli że te myśli są skierowane właśnie do was, czy oczywiście odwrotnie. Dobra, co czuję? <laughs> No i moi drodzy, może tak być, jak ja powiedziałam, dlatego że słuchajcie, następne karty pokazują mi, że w tych uczuciach jest tutaj jakby sytuacja faktycznie, że ktoś tutaj próbuje podjąć jakieś pewne, kochani, odwrotnie. Dobra, słuchajcie, dwie buławy chyba były pierwszy moment, pomyliły mi się. Ktoś jest na rozdrożu, ktoś może prowadzić podwójne życie, ktoś może, słuchajcie, gdzieś emocjonalnie już przestać faktycznie oglądać się za siebie i ktoś podejmuje w ogóle jakieś decyzje, słuchajcie, co dalej z tym fantem zrobić. Bo tutaj, słuchajcie, no to o ile powiedzmy gdzieś tam w głowie, tak, gdzieś tam powiedzmy no po myślach cały czas ktoś kogoś ma w głowie i bardzo mocno tutaj w tą stronę lgnie, tak w sercu, moi drodzy, jest rozdroże. Jest taka sytuacja, w której my gdzieś stoimy po prostu albo gramy na dwa fronty, o czym też bardzo często mówi dwójka buławowa, kochani, albo prowadzimy właśnie takie, no jesteśmy, no gramy na dwa fronty, dobra, niech będzie, albo musimy po prostu podjąć decyzję, czy dany związek, czy dana relacja ma jeszcze sens. Czemu? Dlatego, że ósemka kielichowa pokazuje, że są tutaj emocjonalnie coś się pogmartwało i to jest taka sytuacja, w której ktoś już jakby od tego odchodzi, już na to nie patrzy, przestaje już mu to wystarczać.
Gdzieś odwraca się napięcie, moi drodzy, i idzie po prostu w zupełnie innym kierunku. Tak jakby tutaj emocjonalnie coś, kochani, nie do końca zadziało się tak, jak powinno. No i co? No i tutaj możemy w tym momencie próbować jeszcze, że tak powiem, zachować jakiś balans w tej relacji. Oczywiście jak najbardziej, bo to, że tutaj gdzieś emocjonalnie jesteśmy podsuwani od siebie, tak? Być może w głowie mamy zupełnie inną osobę, ale próbujemy, że tak powiem, dokonać jakby takiej próby balansu, tak? To znaczy, no, żeby po prostu jakoś się utrzymać tutaj, no nie wiem, żeby to jakoś utrzymać w ryzach. Ale może to też być taka sytuacja, w której wybieramy, czy życie doczesne, czyli to, które aktualnie, że tak powiem, prowadzimy, czy może jednak faktycznie odwrócić się napięcie i odejść. Tu jest bardzo dużo braku decyzji, co zrobić. Czy faktycznie iść do przodu po dziewiąty, po dziesiąty kielich, moi drodzy, czyli po pełnię szczęścia, czy stać w miejscu przy tym, co mam i nagle powstaje rozdroże. Dlatego, że w waszej głowie albo w głowie waszego po prostu partnera, moi drodzy, bo to oczywiście może się rzutować w tej nazad, powstaje coś takiego, że ktoś was mocno fascynuje albo tą osobę zafascynował. No i cóż, tu, no i co teraz zrobić, tak? No i teraz wy stoicie jak takie, wiecie, no przysłowiowe widły w gnoju, bo wy nie wiecie tak naprawdę, co zrobić. To znaczy wy albo wasz partner, bo ja tutaj, wiecie, ciągle tak jakby mówię na dwa razy, bo oczywiście to może być po dwóch stronach, ale no pytamy się niby o niego, tak? Więc tutaj jest jakby taka sytuacja w tej relacji dokonania wyborów, co dalej z tym wszystkim. No i jakie są zamierzenia? <clears throat> No moi drodzy, zamierzenia są fajne, bo one pokazują mi tak, przede wszystkim, że mamy dwa kielichy. To jest taka karta też, kochani, pewnego rodzaju porozumień, jakiejś takiej sytuacji, w której oczywiście możemy się z kimś próbować dogadać. Słuchajcie, czemu ja mówię o dogadaniu? Dlatego, że pojawia mi się zaraz karta sprawiedliwości, moi kochani, czyli taka karta, w której po prostu patrzymy sobie prawdzie w oczy, spróbujemy się w jakiś sposób dogadać pomiędzy sobą, ale też tudzież, moi drodzy, no co niektórzy na przykład mogą zechcieć, że tak powiem, te sprawy pokierować urzędowo gdzieś dalej po to, żeby się wyzwolić z czegoś, bo wiedzą o tym przy tej karcie ósemki kielichowej, że pewne rzeczy już nie mają sensu. No więc cóż, ktoś może po prostu zwyczajnie podążać za tym, aby być szczęśliwym i po prostu kochać, tak? Czyli postawić na miłość, bo to leży pod dwójką buław, a więc dokonałem wyboru, stawiam na miłość. I moi drodzy, i śmiało i otwarcie po prostu w tym kierunku pójść. Ale najpierw po pewnego rodzaju, powiedziałabym, perypetiach związanych ze sprawiedliwością, czyli takim spojrzeniem prawdzie w oczy, być może takim mocnym rozmowom, moi drodzy, w tym zakresie, tak, bo one tutaj też są bardzo mocno potrzebne, być może rozważeniu, co jest dla mnie dobre, a co już nie jest dobre. I krótko mówiąc, z sercem na dłoni podążamy w kierunku tutaj czegoś. No może to być oczywiście jak najbardziej relacja, miłość, tylko wiecie co, ja naprawdę nie wiem, czy ta...
No bo tutaj coś zostawiamy za sobą, to co już teraz mamy. I teraz co zostawiamy? Albo zostawiamy jakąś relację, związek, albo zostawiamy dotychczasowe życie, moi drodzy, bo też single to oglądają, nie zapominajmy. I tutaj decydujemy się podjąć jakieś kroki, jakieś decyzje i idziemy w stronę tej miłości, moi drodzy. Po prostu zwyczajnie przecieramy oczy i mówimy, dobra, nie no, ta dziewucha czy ten facet mi się podoba, idę w tym kierunku. Bo też tak może być. I stawiamy na nową miłość, która do naszego życia zagościła. Nie wiem. Ale tak to, słuchajcie, to tak czytam, bo ja tak to widzę, tak? Więc tutaj jakby, no oczywiście to może być różnie podróżnie, ale tak to czuć z tych kart. Wiecie co, dwójki? Dajcie znać. Dajcie znać po nagranku, gdzieś tam w komentarzu, czy coś w ogóle to, czy coś ma tutaj sens z tym rozkładem numer 2, dobra? No i trójki. Trójeczki, karta dla... Cicho, jakieś dzwonki. Karta dla Was, pozostań czujny, znaki Cię ostrzegają. Mhm. No to kochani, coś możecie czuć intuicyjnie, coś tutaj może faktycznie, kochani, śmierdzieć, coś może nie do końca pasować Wam, być może są jakieś znaki, jakieś szczególiki, słuchajcie, intuicja gdzieś bardzo mocno bije Wam, po prostu powiecie po głowie, że coś tutaj może być nie halo, bynajmniej macie pozostać czujni. Zaraz zobaczymy dlaczego. Co myśli ta osoba, kochani? Ta osoba może być waszym stałym partnerem, jak najbardziej tak. Tworzycie być może relację, może tworzycie, kochani, związek, może jesteście dla tej osoby mężem, żoną, czy jakimś partnerem stałym na pewno, ale nie ma tu uczuć. Nie ma. Ktoś tutaj, kochani, nie chce przyjąć jakiejś emocji, albo też tudzież nawet jeżeli nawet ktoś nie odrzuca fizycznie, nie mówi dobra, weź tam, ja cię nie kocham, to bardziej jest to taka sytuacja, że ktoś tutaj jest tym zmęczony, znudzony, zniechęcony. Siedzi, po prostu patrzy na to wszystko, jest ok, jest stabilizacja, jest wszystko inne, moi drodzy, ale ktoś nie jest tutaj do końca z tego wszystkiego zadowolony i szczęśliwy. Tak to wygląda. O matko, matko, dlaczego? Bo w emocjach, moi drodzy, jest poranione serducho. I jest tutaj próba ucieczki, albo też chęć ucieczki. Co wyście tu odwalili? Słuchajcie, bo as mieczy pokazuje taką tendencję do tego, że ktoś tutaj być może przejrzał na oczy, że być może ktoś tutaj chce podjąć jakiś plan, że być może po prostu ktoś chce odciąć już się od jakiejś negatywnej przeszłości, że być może tutaj na tle emocjonalnym jest zbyt wiele ran, które zostały zadane, zbyt dużo bólu emocjonalnego. Jest tutaj, krótko mówiąc, takie rozdarte serce, poranione serce. I jest taka sytuacja, w której ktoś po prostu się zwija, chciałby coś szybko zrobić.
Emocjonalnie to jest taka jakby ucieczka. I nawet wiecie co, mentalnie w głowie to jest taka opcja, okej, mamy coś wspólnego, tworzymy coś razem, Ale to jest niewystarczające, to jest takie beznadziejne. Nawet słuchajcie, to, że ktoś może próbować coś wzniecić w tej relacji, ale ta osoba nawet na to nie patrzy. Ale kicha. A w kwestii tego, co zamierza? Niedobrze. Słuchajcie, niedobrze. Karty nie są rewelacyjne. Powiem wam tak. <laughs> Jeżeli wy chcecie z tą osobą, kochani, coś zajebistego stworzyć, no to sorry, to się nie uda. To jest strata pewnego rodzaju czasu. Ta osoba nie będzie z wami cokolwiek chciała tworzyć. Kochani, sorry. Ja wam powiem tak, mogłabym oczywiście tutaj gwiazdorzyć i mogłabym tutaj oczywiście, słuchajcie, naginać prawdę, albo też no to, co ewentualnie teraz poczułam i mogłabym tutaj ściemę walić. No ale ja taka nie jestem. To znaczy ja, jeżeli coś jest nie halo w związku, znaczy w kartach, które widzę, to po prostu to mówię, ale słuchajcie, karty to nie jest wyrocznia. To jest sytuacja taka, że jeżeli coś wychodzi źle, to nie to, że mamy teraz usiąść w fotelu i się załamać. To jest po to, żebyśmy jeszcze ewentualnie mogli coś spróbować ponaprawiać. W jakiś sposób być może przedyskutować temat, tak? Być może tutaj jeszcze próbować coś naprawiać. Ale może też taka sytuacja być, kochani, że wy doskonale to wiecie, że tutaj jest, no, że tutaj nie ma co naprawiać, że to jest tak naprawdę, słuchajcie, no strata czasu, tak? Waszego czasu, jego czasu, tej osoby czasu. Bo równie dobrze w tym samym momencie, kiedy wy teraz coś ratujecie, naprawiacie, cudujecie, kochani, to moglibyście robić tysiące innych rzeczy, coś, co pójdzie na plus, a nie na minus, nie na stratę. Ja wam powiem tak, ta osoba na pewno z wami, słuchajcie, nie chce zadzierać, absolutnie. Ona chce w jakiś sposób, no, że tak powiem, funkcjonować, jakoś żyć, być może tutaj nawet wam pomagać, moi drodzy, w jakikolwiek sposób. Nie ma ochoty tutaj na to, żeby... Jest taka neutralna, wiecie? Taka bym powiedziała, w której, ale nie emocjonalnie. To znaczy tak, nie jako związek, nie jako partnerstwo, nie jako kochankowie, jako nikt. Zero emocji. To jest taka sytuacja, okej, dobra, mamy to, mamy psa, kota, dziecko, dom i niech tak jest. I koniec. Ale nic więcej na nic więcej nie chcę patrzeć. Nie jako sytuacja damsko-męska.
Tutaj ktoś kogoś, kochani, mocno zranił, bardzo poturbował, ktoś komuś nie ufa, ktoś na to negatywnie patrzy, ktoś nawet nie chce patrzeć. Ale no może taka sytuacja być, że może ktoś próbuje, może, ale nie wiem, czy tak jest, stworzyć pozory czegoś szczęśliwego, ale tutaj ten ktoś się od tego odwraca. Albo też tudzież, słuchajcie, patrząc na kartę tutaj anielską, pozostań czujny, to właśnie to jest właśnie to, co ja mówię. Zwróć uwagę na znaki, czyli jeżeli ty widzisz, że druga strona ma na to wywalone, masz znaki 1, 2, 3, 4, 10, że twoje starania idą tak naprawdę na śmietnik, no to zastanów się nad tym, czy to w ogóle ma sens. Bo mi się wydaje, moi drodzy, że tutaj coś jest nie halo, tutaj coś nie idzie do przodu. Tu jest opcja taka, że sorry, ja cię nie chcę. W tym miesiącu, kochani, bo to nie jest, <laughs> no słuchajcie, to nie jest na całe życie, ale w tym miesiącu po prostu wyjdzie jakaś porażka totalna. Tutaj po prostu coś nie pójdzie tak, jak powinno pójść. Ktoś tutaj fizycznie mówi sorry, batory. No. Słuchajcie, no ja tam nie wiem, może słuchajcie, poszarpaliście się, może się pokłóciliście, może faktycznie, słuchajcie, jeden drugiemu te noże, słuchajcie, w serducho wpakował. Ktoś tutaj nie do końca, słuchajcie, ma ochotę i podejrzliwie patrzy jeden na drugiego. No może to z tego wynika. Nasz cesarz odwraca od tego wszystkiego głowę. Nawet mało tego, jak odwraca głowę, a ktoś wychodzi do niego z kielichem, to on mówi wal się. Nie podoba mi się ten rozkład, ale słuchajcie, karta też dopowiadająca pozostań czujny też tutaj daje nam jakąś wskazówkę, tak? Czyli no taką sytuację, w której, no słuchajcie, no może trzeba być czujnym, tak? Trzeba może być może uruchomić troszeczkę, słuchajcie, szerzej spojrzeć na tą sprawę i zobaczyć, czy wasze starania, moi drodzy, są odwzajemnione i czy wy widzicie zaangażowanie drugiej strony, bo ja tu tego zaangażowania, kochani, nie widzę absolutnie. Dobra, słuchajcie. No, dupa z tego wyszła, z tego trzeciego rozkładu. Zwijam się, kochani, na jakąś dobrą kawę, a wy się nie smućcie, tylko zastanówcie się nad tym, czy to, co tutaj się dzieje, ma jakikolwiek sens. Buziaki.